Cześć, witam Was serdecznie na kanale Komentuję po swojemu. W tym filmiku waluty, zobaczymy, co tam słychać na wykresach. Ja oczywiście nie jestem żadnym doradcą finansowym, inwestycyjnym. Wszystko, co mówię w tych filmikach, to jest tylko moje prywatne zdanie, także przestrzegam, nie wolno się tym w żaden sposób sugerować. Zaczynamy. Mamy przed sobą wykres na interwale dniowym euro-dolar. W zeszłym tygodniu mieliśmy jeszcze takie fajne dociągnięcie tutaj do tej strefy między jeden zero trzy pięć a jeden zero cztery pięć. Super reakcja tutaj zarówno od tej górnej krawędzi tego, tego zakresu, jak i również od tutaj tej dwusetki średniej kroczącej zielona linia na dniówce. No i rozpoczęliśmy korektę. Aktualnie dobiliśmy do poziomu tutaj górnego zakresu tej konsolidacji, może sobie go nawet zaznaczę. Niemniej jednak, jeżeli chodzi o takie korekty, ja spodziewam się dojścia do jeden zero jeden, to by było tak idealnie, to by była taka zdrowa korekta, z racji tego, że tu mamy tak, taki tak zwany neckline tego, tego tutaj wybicia, tego można tutaj naciągnąć pod odwróconą głowę z ramionami. I od tego momentu szukałbym ewentualnie jakichś, jakichś wzrostów, natomiast dopuściłbym jeszcze możliwość zejścia tutaj w tą czerwoną linię, ewentualnie do tej trendlinii żółtej, to znaczy poziom zero dziewięć dziewięć sześć. Także to jest taki mój scenariusz na, na ten tydzień, kontynuacja, kontynuacja korekty. Nad potencjalnymi spadkami i zastanowił, zacząłbym się zastanawiać po przebiciu tylko jeden zero jeden i wtedy bym sobie zaczął kreować jakieś scenariusze, ewentualnie przebicia tutaj tej linii. Natomiast jeżeli chodzi o wzrosty, to tak, po pierwsze po korekcie, jeżeli zaczniemy zauważać na niższych osiach czasu wyższe dołki, wyższe szczyty, a takie wzrosty powiedzmy z tej osi czasu, to dopiero po przebiciu tej dwusetki, wyjście na dwusetkę oraz tego poziomu, czytaj, ten poziom zaczyna reagować jako strefa popytowa, a nie jak w tym przypadku podażowa. Dalej mamy dolar do złotówki i tutaj jakiś czas temu mieliśmy to wybicie z tej trendlinii ze spadkiem na około strefę cztery cztery pięćdziesiąt. W ostatnim tygodniu żeśmy tutaj w tej strefie się między cztery pięćdziesiąt a cztery sześćdziesiąt wachlowali, natomiast po takim tutaj spadku, wyjściu, jesteśmy też na, na dwusetce, zaznaczam, <clears throat> na dniówce, ja bym spodziewał się jakiegoś, jakiejś reakcji w górę i zobaczmy sobie tą, tą parę na interwale czterogodzinnym. Na, na interwale czterogodzinnym już widzimy tutaj takie jakby zaokrąglenie. Widzimy, że już ten dołek jest, jest wyższy od tych. Tutaj zresztą nawet możemy sobie wyznaczyć jakąś, o powiedzmy taką trendlinię, nawet ona w miarę pasuje. Także można zobaczyć, czy cena będzie reagowała dalej na, <clears throat> na, tą, na tą kreskę. Natomiast czego bym się spodziewał? Chciałbym zobaczyć powrót tutaj w tą strefę między cztery sześćdziesiąt cztery a cztery siedemdziesiąt i tutaj jakieś utrzymanie się. <clears throat> I teraz, jeżeli tutaj dojdziemy do tej strefy, To wybicie tej strefy do góry stwarza jakiś potencjał na powrót do wzrostów i, i, i w dalszej perspektywie jakieś, jakieś wyższe poziomy. Natomiast wybicie tej strefy w dół stwarza, stwarza taki, tutaj możemy sobie jeszcze tak by the way coś takiego zaznaczyć. Też nam się zgrywają te trzy, no zobaczymy, że tutaj cena właśnie zareaguje. Natomiast ja to zostawię w formie takiej, nazwijmy to ciekawostki. Ale wracając do tego zakresu, wybicie z tego zakresu, jeżeli to oczywiście dojdziemy <clears throat> do góry, daje potencjał na jakiś wyższy poziom, natomiast nie wejście tutaj do tego zakresu i odbicie się załóżmy tutaj, dla mnie, dla mnie, dla mnie jest to sygnał, że prawdopodobnie będziemy wracać albo do powiedzmy strefy mniej więcej cztery pięćdziesiąt jeden, cztery pięćdziesiąt dwa i tutaj coś, coś działać, ewentualnie przebicie i, i spadek na niższe poziomy, a niższe poziomy sobie zaraz zobaczymy z, z dniówki. Natomiast y, przykonsolidowanie tutaj daje mi taki potencjał na odwróconą głowę z ramionami w ten właśnie sposób. No i wybicie, wybicie tej głowy z ramionami, myślę, że ta strefa cztery osiemdziesiąt trzy, cztery osiemdziesiąt pięć jest, jest jak najbardziej realna. Natomiast zrejectowanie tej, tej, tej konsolidacji w dół, no to prawdopodobnie ponowny test cztery pięćdziesiąt, ewentualnie przebicie. I teraz przebicie tej cztery pięćdziesiąt, jeżeli takowe by nastąpiło, to po pierwsze byśmy tu przebili dwusetkę na dniówce, czyli dosyć, dosyć, dosyć istotna rzecz. Natomiast niższe poziomy, tutaj mamy fajne, fajne wsparcie na cztery trzydzieści osiem. Natomiast docelowym takim najważniejszym poziomem dla mnie jest cztery dwadzieścia, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, tutaj gdzie ta cena się nam zatrzymywała. Także to by było tyle, jeżeli chodzi o U S D P L N. Dalej mamy euro do złotówki. <clears throat> No i w zeszłym tygodniu, po tym takim długim zejściu, to jest interwał dniowy, tutaj jest jakieś odreagowanie. Widać, że cena wystrzeliła, to co to był za dzień w ogóle? Środa, aż do cztery siedemdziesiąt osiem, natomiast bardzo szybko została zepchnięta. I dla mnie to jest sygnał, że, że bardzo możliwe, że będziemy schodzić na, na niższe poziomy, czyli albo tutaj do tej strefy z celem na cztery sześćdziesiąt dwa, albo w ogóle przebicie tej strefy i tutaj cel, za cel postawimy sobie ten, ten dołek, czyli cztery pięćdziesiąt pięć. To jest taki scenariusz dla mnie, dla mnie spadkowy, natomiast po tym tutaj knocie, ja, ja, bym, ja uznaję go za bardzo istotną, istotną rzecz dla, dla ogólnie tej całej analizy, przynajmniej w skali kolejnego tygodnia. <clears throat> I dopiero po przebiciu, po wybiciu tego poziomu cztery siedemdziesiąt, cztery siedemdziesiąt pięć i utrzymanie się tutaj w strefie tego właśnie knota, to by mi stwarzało jakąś możliwość na <clears throat> potencjalne wyjście, wyjście właśnie stąd do góry, ale nie stąd, bo, bo tutaj, tutaj dla mnie jest większe prawdopodobieństwo spadku, natomiast tutaj po utrzymaniu się już by były, bym był bardziej na, na wzrost. No tak to u mnie działa. Jak ktoś się z tym zgodzi, to fajnie, jak ktoś się nie zgodzi, no to trudno. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, do zostawienia lajka, jeżeli się podoba.
Z raz w tygodniu sobie robimy takie właśnie analizy walut, surowców, krypto. Jakiś czas wstawię, co jakiś czas jak wstawię jakiś inny komentarz do czegoś innego, także, także zachęcam. A tymczasem mamy franka do złotówki. <clears throat> No i tutaj interwał dniowy. Tutaj teoretycznie aktualnie mamy wyższy dołek od tego. No i zobaczymy, czy wejdziemy sobie teraz tą strefę powyżej poziomu cztery osiemdziesiąt, który jest dosyć istotnym poziomem. Widać, że tutaj cena reagował popytowo. Jeżeli wejdziemy sobie tutaj do tego, na ten, na ten poziom cztery osiemdziesiąt i tutaj się zaczniemy utrzymywać, no to możliwe, że, że będziemy tutaj atakować jakieś właśnie wyższe dołki i będziemy szukali wyższego szczytu. Mniej więcej ja bym celował w cztery dziewięćdziesiąt trzy, albo nawet to już taki bardziej, bardziej scenariusz na piątce. Zobaczymy, zobaczymy, czy się to sprawdzi. Natomiast jeżeli odbijemy się od tego cztery osiemdziesiąt, czyli właściwie teraz w dół, no to ja bym spodziewał się po pierwsze tutaj retestu do dwusetki. Druga sprawa jest taka, że nawet jeżeli byśmy przebili tutaj te cztery osiemdziesiąt do góry, ale tutaj byśmy napotkali na jakąś reakcję podażową na cztery osiemdziesiąt sześć, czyli tutaj tych właśnie dwóch knotów tego zepchnięcia, to ja bym się sugerował wtedy czymś takim. <clears throat> I wtedy by się prawdopodobnie utworzył, utworzyło coś na, na wzór trójkąta prostokątnego, tak, tak, tutaj i tutaj cena by zeszła i, i zobaczylibyśmy, czy, czy byłaby reakcja właśnie mniej więcej w tym miejscu. Przebicie, no to prawdopodobnie zejście w niższe poziomy, przebicie w dół, przebicie do góry, to jak najbardziej realne jest cztery dziewięćdziesiąt tutaj trzy i jak najbardziej realne jest pięć złotych. Dalej mamy juana do dolara. Juan do dolara po tym wyższym tutaj szczycie, teraz szukamy wyższego dołku. I jesteśmy na poziomie cztery, cztery, zero jeden trzy dziewięć. <clears throat> I jeżeli tu się utrzymamy, to jest to takiego, można powiedzieć, taki w sumie retest tego wybicia właśnie tego poziomu tutaj. Widać, że ten poziom nam tutaj trzymał, tutaj żeśmy się od, odbili od niego. Wybicie, retest i potencjalnie powrót tutaj jako wyższy, wyższy szczyt do tego, <clears throat> do tej strefy między zero jeden cztery trzy, zero jeden cztery cztery. Natomiast przebicie teraz tego w dół, no to po pierwsze cel zero jeden trzy osiem, no i zobaczylibyśmy tutaj, czy tutaj będziemy się jakoś utrzymywać i z tego dopiero albo do góry, albo w dół. No i, no i w sumie tyle. No, teraz jest taki troszeczkę punkt, punkt kluczowy zresztą, tak samo jak przy franku, że jesteśmy na właśnie na, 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 na jakimś oporze, oporze wsparciu i zobaczymy, jak na, na ten opór wsparcie zareagujemy. Scenariusz wzrostowy, reakcja na, ten, na to wsparcie jako wyższy dołek z potencjałem na wejście, tutaj szukanie wyższego szczytu. Przebicie w dół, konsolidacja jakaś taka, nazwijmy to, z potencjałem bardziej na, na wybicie dołem. I ostatnia moneta Ostatnia, ostatnia para, para monet, korona norweska do złotówki. No i w zeszłym, w zeszłym tygodniu bardzo fajne wybicie w dół. Weszliśmy tutaj w nasz, w nasz cel, o którym właściwie mówiłem chyba mniej więcej od tego momentu, kiedy przebyliśmy to zero cztery siedem dwa. Jesteśmy na, <clears throat> na strefie, w zakresie cenowym między zero cztery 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 a zero cztery cztery dziewięć. Ja bym spodziewał się tutaj reakcji, reakcji popytowej, z racji tego, że jest to dla mnie taki bardzo kluczowy poziom. I tutaj przypomnę reakcję od dłuższego czasu w jedną, w drugą stronę. Także spodziewam się tutaj co najmniej zatrzymania, ewentualnie jakiegoś właśnie odbicia i od tego poziomu odwrócenia trendu. No ale to cena, cena nam musi pokazać, pokazać, w którą stronę będzie chciała iść. Przebicie tego poziomu w dół i utrzymanie się nie jakimś knotem tutaj, o tak jak tu, czy tak jak tutaj nawet można to wliczyć. Przebicie, zamknięcie się świecy dniowej co najmniej pod spodem i utrzymanie się tutaj daje potencjał na spadek na niższe poziomy. Natomiast aktualnie mimo wszystko chciałbym zobaczyć tutaj reakcję, reakcję popytową z retestem na może zero cztery pięć sześć, może nawet tutaj zero cztery sześć dwa, także, także zobaczymy. Ok, w tym filmiku to wszystko. Dzięki za oglądanie, zostawcie lajka, trzymajcie się, cześć, powodzonka.